Cześć! Za 2 dni wylatujemy do Meksyku i dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o tym, jak przygotowujemy się do takiego wyjazdu, co załatwiamy wcześniej, co zabieramy, czym zajmujemy się i ile możemy załatwić przed samym wyjazdem. Zawsze zaczynamy od znalezienia w miarę tanich biletów lotniczych i tak bilety do Meksyku, konkretnie do Cancun na przełomie stycznia i lutego są w miarę najtańsze w ciągu roku. Jako że samo Cancun i jego okolice są nazywane Gringolandią, chcemy się stamtąd ewakuować w miarę szybko po 2 dniach. Także zarezerwowaliśmy sobie tylko 2 noclegi przez Airbnb niedaleko Cancun, między samym miastem a lotniskiem. I dlatego też wynajęliśmy sobie samochód od razu. Tak więc prosto z lotniska, kiedy odbierzemy samochód, pojedziemy do naszego mieszkanka. Później będziemy mieć 2 dni, żeby zobaczyć Cancun, okolice, może Isla Mujeres, Museo de Mayo. I później będziemy się ewakuować z tamtej okolicy, żeby zobaczyć prawdziwy Meksyk i spróbować jego smaki, poznać ludzi i zobaczyć, jaki jest prawdziwy Meksyk poza tak zwaną Gringolandią w okolicach Cancun. Podsumowując, przed samym wyjazdem mamy bilety lotnicze, samochód na 12 dni i pierwsze 2 noclegi w Cancun. Oprócz tego planujemy, gdzie pojechać, co zobaczyć, co Wam pokazać, co może być interesujące, zweryfikować największe atrakcje takie jak Chichen Itza, sprawdzić, czy warto tam jechać, czy nie. I tak przez ostatnie 2 dni planujemy trasę, co zobaczyć, którędy jechać. Jakiś czas temu zarezerwowałem auto w Enterprise, bo korzystaliśmy z niego tutaj w Bournemouth i nie było problemu, kiedy wynajmowałem auto na samą kartę debetową, nie używając kredytowej. Jednak okazało się, że w Meksyku nie można wynająć auta bez karty kredytowej, tak więc musiałem odwołać tą rezerwację i znaleźć inną firmę. Na szczęście poprzez TripAdvisora znalazłem polecaną firmę, która nie ma z tym problemu, żeby im po prostu zapłacić depozyt z karty debetowej i później rozliczyć się jakkolwiek chcemy. Tak więc odbiorą nas na lotnisku, nie musimy jechać do biura, ktoś na nas będzie czekał w hali przylotów i po prostu odbierzemy auto na lotnisku. Tak więc przez ostatnie 2 dni ja zajmowałem się zorganizowaniem logistyki, czyli właśnie noclegów samochodu i którędy pojechać, a Martyna znajdowała miejsca, które chcemy odwiedzić, które musimy zobaczyć i które chcemy Wam pokazać. Na szczęście w Meksyku czekają nas temperatury między 20 a 30 stopni, więc nie będziemy musieli zabierać za wiele ciuchów i możemy zabrać cały sprzęt nagrywający, dzięki któremu pokażemy Wam, jak wygląda Meksyk.